Jestem Fortuna. Podobno sprzyjam odważnym. Nie tylko. Sprzyjam tym, którzy marzą o zwycięstwie. I tym, którzy to czują. Wierzącym w sport. I tym, którzy wierzą, że sport to fan. Fanom dobrej zabawy, emocji, potu, łez. I tym, którzy się nie poddają. Fortuna wam sprzyja.
To jest właśnie cała Premier League. Wściekle szybka, tu nie ma chwili wytchnienia. Tu jest akcja non-stop, która wbija fotel. Serce podchodzi do gardła, ciarki idą po plecach w tej i we w te. Jak tu za nimi nadążyć? Jak?
<clears throat> Twaro, pozwól, a może tak? Dynamiczne wymiany podań, spektakularne strzały, siła połączona z techniką, nieustępliwi napastnicy, wściekle szybka gra. Tempo akcji, którego nie powstydziłby się nawet sam złoty medalista biegu na 100 metrów. Niesamowicie wyrównany poziom powoduje, że tu każdy może wygrać z każdym, a każdy mecz może wywołać palpitację serca. Według wielu najlepsza liga na świecie.
Premier League wściekle szybka, na żywo gwarantuje tylko Canal Plus.
Zapraszamy.
Rafał Nahorny.
Andrzej Twarowski.
I Adam Ostrowski.
Canal Plus zmienia nazwę na Canal Plus Premium.